Cześć, Mike z tej strony. Dzisiaj potypujemy sobie eliminację do Ligi Mistrzów, a później zajmiemy się Ligą Europy i Konferencji. Tradycyjnie więc już wchodzimy w taką fazę, gdzie można coś wytypować. Jeszcze nie ma wszystkich usprawnień na stronie, ale do takiego typowania głównego wrócimy. Tym bardziej, że Liga Holenderska powoli rusza, więc mam nadzieję, że wszystko będzie w niedługim czasie ustabilizowane. Zanim sobie dojdziemy do typowania, to standardowo zaproszę Was na przegląd tutaj najlepszych typerów na podziemnetypy.pl. A jeżeli chcecie dołączyć jako typerzy, to możecie zarejestrować się za darmo. Jeżeli macie jakąś historię i chcecie spróbować się jako typerzy premium, napiszcie do mnie. Za moment Wam pokażę jednego typera, którego na Telegramie, gdzie Was gorąco zapraszam, testujemy. Będzie przez jakiś czas darmowy. Jeżeli jego wyniki będą miarodajne, to wówczas będzie miał możliwość dołączenia do premium. Sierpień dopiero mamy tydzień za nami, więc jeszcze na jakieś wielkie podsumowanie jest czas. Warto by wyróżnić tutaj typera Jacko Baty. Typował u nas jako typer darmowy z dość fajnym wynikiem po 148 typach. Później na premium trochę mu gorzej idzie, ale odrabia z 266 typów. Miejmy nadzieję, że pójdzie to dalej. Same BTS-y jest plus, myślę, że warte obserwacji. Jeżeli chodzi o typerów, których jeszcze polecam przynajmniej do obserwacji, no to spójrzmy tutaj na typera o niku Analiza 31 i tak jak mówię, na Telegramie, jeżeli jesteście na naszym darmowym Telegramie, przez co najmniej miesiąc będziecie dostawali darmowe propozycje z analizą. Tutaj typer się do mnie odezwał, że wcześniej miał swój profil na BetAdvisor, teraz BetAdvisor ponoć nie działa i statystyki jakby się rozproszyły. Ogólnie jest to tam możliwe, bo faktycznie wygooglowałem i nie widzę, że tam coś się działo na tym serwisie. Ja pamiętam go z dawnych lat. No coraz więcej serwisów gaśnie, no ale my robimy to trochę inaczej, że już mamy do tego też jakby socjali, a nie sama strona i typowanie, dlatego jeżeli ktoś z Was czuje się dobrze, to zapraszam do kontaktu i zobaczymy, jak sobie poradzi w typowaniu weryfikowanym.
Będzie podawał typy z piłki nożnej i hokeja, wszystko poparte analizą. No na razie była piłka nożna i koszykówka, więc tego nie zaznaczył. Hokej chyba jeszcze nawet nie gra, ale nie znam się aż tak na tym sporcie, więc zobaczymy. Do tej pory podane było tyle typów, niektóre miały obszerną analizę, tu widzę, niektóre nie. To już pewnie zależy od typera, kiedy one będą, więc polecam po prostu obserwować, bo jeżeli wyjdzie fajnie, no to typer będzie miał szansę zarobić. Na razie to jest wynik 7 typów, 45% yieldu, wiadomo, że on jeszcze tam ukształtuje się, tak, z większą liczbą typów, ale na darmowym Telegramie sprawdźcie to. Sprawdzaliśmy tak poprzednio innych typerów typu Mar, Siatkarz i kilku innych, więc myślę, że warto, więc zachęcam. Przypominam też, że jeżeli chcecie z nami pograć na grupach VIP-owskich czy premium, czy VIP-owskich, jak zwał, tak zwał, mamy grupę single, AKO i grupa Herbal, czyli live'y, gdzie wpadają do Was mecze z prawdopodobieństwem dużej przewagi z jednej z drużyn. Możecie do nas dołączyć. W sierpniu jeszcze 10 dni dołożymy do każdego zakupu. Myślę, że warto, bo statystyki możecie sprawdzić sobie tutaj. Sierpień oczywiście jeszcze nie podsumowaliśmy, bo za mało czasu minęło. Jest jeszcze okres urlopowy, więc niedługo wleci podsumowanie, ale to, co działo się ostatnio, jak najbardziej dość dobry wynik, gdzie można zarobić nawet grając z podatkiem, co ważne dla wielu z Was. Dobra, nie przedłużając już, zapraszam do typowania krótkich takich, powiedzmy, spojrzeń, looków na dane mecze w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Mały konkurs Raków Aris oczywiście. Najbardziej interesuje nas to spotkanie. No mnie jeszcze PSV Szturm, <laughs> ale to zaraz o tym powiemy. Typujcie, kto wygra i kto strzeli bramki, kto będzie najbliżej, to wygra doładowanie do Betix. Jak chcecie sprawdzić tego booka, link też znajdziecie u nas w opisie. Jako że mamy coś za to, to w zamian też dodajemy dostęp do grupy ze skanerami, więc przyjemnym z pożytecznym. Zachęcam do sprawdzenia i wyrobienia sobie własnej opinii. Taka ciekawostka, ostatnio właśnie w jednym z konkursów w typowaniu jeden gość trafił, że Marcin Najman przegra, tak? Kto najszybciej przegra w Clout MMA, wytypował w 5 sekund. No niewiele się pomylił, naprawdę, tylko 10 sekund, bo 15 czy tam 16 i Najman już został rozbrojony, więc gratulacje, bardzo fajnie trafiłeś. Dobra, lecimy teraz Z naszym po prostu typowaniem na moim profilu. Mamy lekki minus, ale tutaj dużo było testów, więc jeżeli będę miał wszystkie usprawnienia, to sobie wrócimy do poważnej gry i zabawy, mam nadzieję. Ostatnio w europejskich pucharach nie liczyłem dokładnie, ale parę fajnych kursów wysokich postawionych. Dziwię się na Hambary, gdzie oglądałem te dwa mecze. Nie postanowiłem właśnie na samą jedynkę, tylko się zasugerowałem X-em, a wszędzie praktycznie <laughs> dałem inaczej. Ponieważ no, Hambary mocne warunki postawiły dopiero w dogrywce Twente, więc warto też oglądać mecze i tu jest lepsza jakby baza do jakichś przewidywań przyszłości, <laughs> powiedzmy. Dobra, tak na szybko. Olimpia Lubiana z Galatasaray. Być może niespodzianka tutaj do zrobienia. Galata jest do ogrania 4,50. Myślę, że można kurs nawet 5, ponad 5 wyhaczyć. Do sprawdzenia. Kopenhaga, Sparta, Sparta Praga, Czesi. Będzie to naprawdę równe starcie, więc 3,30, że Sparta wygra. Myślę, że jak najbardziej do wzięcia. Raków, Aris. No i Raków jest zdecydowanym faworytem, patrząc na buki i kursy na poziomie 1,6. Ale myślę, że patrząc na te drużyny w kontekście tego, jak grają, jakie luki są tam w obronie, albo jakie deficyty w obronie i jak to wygląda z przodu, no to dość dużo goli pada w meczach obu tych drużyn. Aris rozjechał poprzedniego rywala Raków. W meczu Rakowa też się dużo działo, teraz widzę też 4 bramki, over 2,5 po kursie 2, myślę, że do wzięcia. Można by nawet więcej, ale więcej dam w meczu PSV ze Sturmem. Sturm jest dość groźnym rywalem. Pamiętam w poprzednim sezonie z Feyenoordem dość były jeden wysoki wynik, a później były na wyjeździe męczarnie i straszny agresywny mecz kartkowy, więc o kartkach też można by było tutaj pomyśleć. Sturm gładko skóry nie sprzeda. Myślę, że PSV to ogarnie, tym bardziej, że grał z Feyenoordem na DK w pucharze, Superpucharze Holandii, ale nie będzie to dla nich łatwy mecz. Bardziej widzę tu over i Sturm na wyjeździe. Jeżeli wejdzie w rozgrywkę PSV, to będzie tutaj się działo 3,5. Czekam na ten mecz, bo będzie ciekawo. Ciekawie. AEK Dinamo Zagrzeb, Dinamo Zagrzeb 3,40. Nie wiem, czy nawet nie mocniejsze na Ateny. Próbujmy w ten sposób. Tutaj Molde, Klaksvik over 2,5. Też całkiem ciekawy kurs. Underdoga z drużyną mocniejszą. No i Braga też widzę tutaj over na 2,25. No zdecydowanym faworytem są Portugalczycy. Co tutaj dużo wróżyć. Panathinaikos Marsylia. Może lekka niespodzianka. Marsylia jest do ogrania. Wiem, że będzie dla nich to ważne. Zresztą jak dla kogo nie jest.
awans do Ligi Mistrzów, ale Grecy są w stanie u siebie tutaj wygrać. Tak samo mi się wydaje, że Slovan nie jest tutaj faworytem w meczu z Maccabi, ale czemu by nie? I Servette, Genewa, Rangersi 5,50 na Servette. Rangersi nie są, podkreślam to nawet z poprzedniego sezonu, mocną drużyną. Pamiętam, jak ubolewałem nad meczem z PSV, że ich wyeliminowali, a później dostali w każdym meczu w Lidze Mistrzów baty. No to raczej nie jest drużyna na Ligę Mistrzów. Oczywiście Servette to jest podobna półka Szwajcarzy. Myślę, że mogą tu zaskoczyć, a kurs jest nieadekwatny do tego. Ja jak zwykle mam się bawić w takie mecze, gdzie trudno kogokolwiek wytypować, to jeżeli mam mecz, gdzie grają podobne jakościowo zespoły, to lepiej wolę dać już wyższy kurs niż iść retoryką tutaj doszukiwać się, że Rangers ich zmiażdży. Nie, to będą zagorzałe mecze od pierwszej minuty, będzie ciężko. No, oczywiście grają na Ibrox, ale myślę, że Servette jest w stanie zrobić tu niespodziankę. Zobaczymy, ile z tych meczy wyjdzie, jak to wyjdzie na koniec. Zapraszam do śledzenia. Pozdrawiam Was, cześć.